Dlaczego dokonujecie jakiegoś wyboru? Dlaczego ktoś wam się podoba, a ktoś wam się nie podoba? Dlaczego potrzebujecie mieć taką żonę albo takiego męża? Hmm? To co, czołóweczka i lecimy z tematem. Dzień dobry człowieku, kimkolwiek jesteś. Witam cię wujas Porada na swoim kanale. Dzisiaj będzie o wyborach, ale zanim o wyborze, to proponuję ci wybrać subskrypcję kanału Wujka Porady. Kliknij gdzieś tam na dole, najlepiej też jeszcze kliknij dzwoneczek, bo wtedy YouTube będzie pokazywał ci wszystkie wujka mądrości. Dobra, lecimy z tymi wyborami. Jak już dokonaliście tego dobrego wyboru, czyli obejrzeliście mój film, bo już go oglądacie, jeszcze zasubskrybowaliście, to good, good, good wybór. <laughs> Dobra, walić to. No to jak to jest? No bo dzisiaj się będę skupiał na takim, że no dlaczego tak kiepsko wybieramy? Dlaczego wybieramy sobie takich kiepskich na przykład mężów, to mówię do, do dziewczyn. Albo dlaczego mężowie wybierają sobie takie słabe żony, które marudzą, nie wspierają ich i tak dalej. Hmm. E, jeśli się nie zastanowimy, no, no po prostu tak trafiliśmy. Albo powiemy, ej, jak go poznałam, jak go ją poznałem, to ona była zupełnie innym człowiekiem. Oszukała mnie albo oszukał mnie. <laughs> Czy to jest aby na pewno prawda? Ja dzisiaj twierdzę, że to nie jest prawda, bo dzisiaj dla mnie, oczywiście to jest moja wizja świata, dzisiaj dla mnie prawdą jest to, że dokonałem takiego wyboru, że wziąłem sobie taką partnerkę dokładnie po to, żeby otworzyć swoją rodzinę pierwotną. Co to znaczy otworzyć swoją pier- rodzinę pierwotną? Żeby otworzyć emocje, które doświadczałem będąc dzieckiem. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że właśnie w dzieciństwie nauczyłem się pewnych myśli i przekonań i żeby one e, mogły funkcjonować i żeby one były prawdą, no to oczywiście e, szukam takich relacji, szukam takich miejsc, które mają mi udowodnić, że to jest wszystko prawda. Bo to przecież było bez sensu, że jeśli ktoś mówi, ej, świat jest taki niedobry, świat jest taki zły, albo to, tamto, sramto, wamto, żeby nagle taki człowiek znalazł się w świecie, który mówi, kurde, super, jesteś fajny, wspieram cię i cholera, nie, bo on tam nie będzie po prostu pasował. Taki człowiek nie będzie pasował, pomimo tego, że to jest super, bo miałby przyjaciół, którzy go wspierają, miałby cudowną żonę, która by go rozumiała, a która by mówiła, że jest fajny i w ogóle, kurde, i miałby O Boże, i tak dalej, i tak dalej. Nie będzie ten człowiek tam pasował, więc jego mózg nie dokona takiego wyboru, który mu po prostu nie pasuje. Niby wszyscy chcą być spokojni, niby wszyscy są szczęśliwi, a robią wszystko odwrotnie. No to jaki to jest sens? Ma to, ma to bardzo duży sens. Sens jest taki, że po prostu taki dany człowiek musi co? Musi wybierać zgodnie z tym, co się kiedyś nauczył. Czy to można zmienić? Oczywiście to można zmienić. Można to zmienić, zmieniając swoje myśli i przekonania, sprawdzając, czy te stare myśli i przekonania, których kiedyś się nauczyliśmy, które wzięliśmy za swoje, no bo nic innego nie mogliśmy wziąć, wzięliśmy tylko to, co nas otaczało, czy one nam po prostu służą. Ja akurat korzystam z systemu racjonalnej terapii zachowań, ale tak jak już często mówię, to nie jest jedyna droga, bo tych dróg jest wiele. Wtedy można zweryfikować, dlaczego staliście się alkoholikami, zweryfikować, dlaczego sobie wzięliście męża alkoholika, dlaczego macie taką kiepską pracę, dlaczego nie możecie podróżować po świecie, dlaczego się ciągle czegoś boicie, zweryfikować, jaka to jest wasza potrzeba i zmienić tą potrzebę. Brzmi fajnie, co? Nie dość, że brzmi fajnie, to jest naprawdę fajne. Zachęcam Was oczywiście do, do takiej pracy, bo ona daje dużo radości, daje dużo spełnienia. Już, to co, ludziska? Dzisiaj kręcę z ręki, więc nie będę mógł zrobić serduszka, więc wysyłam Wam wielkiego buziaka. Mua! Trzymajcie się, kochani. Hej!